Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Nie spodziewałem się, że będę robił ten materiał, ale dziś dowiedziałem się, że na YouTubie dosłownie za parę minut pojawić ma się trailer tego, co czeka nas w karierze w FIFA 21. A jak wiecie, ten tryb gry szczególnie mnie interesuje. Oczywiście wszyscy wiemy o tym, że dodane mają być symulacje, a w zasadzie możliwość przerwania symulacji, ale tak naprawdę poza tym wszyscy mają ogromne oczekiwania, a tak naprawdę ta kariera jest wielką niewiadomą. Dlatego stwierdziłem, że chyba jako jedna z najbardziej kojarzonych w Polsce osób z tym trybem, wypadałoby, żebym na ten trailer zareagował i powiedział się na temat tego, co zaraz zostanie nam pokazane. Tak więc mam nadzieję, że taki trochę inny materiał Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału po materiały z FIFA 20, ale przede wszystkim po to, co czeka nas w związku z FIFA 21, bo mam nadzieję, że będę miał dla Was ciekawe rzeczy. No i odpowiadając na pytanie, kariera to glory, BVB to glory. W ten weekend, spokojnie, obiecałem i będzie. Ale jako że na trailer muszę zaczekać jeszcze chwilę, mam do Was prośbę. W tym momencie, w komentarzu napiszcie mi, na jaką rzecz w karierze w FIFA 21 czekacie najbardziej, z tych, o których jeszcze nie wiadomo. Jeżeli miałbyś dodać jedną rzecz ty, to napisz, co miałoby to być, a potem dopisz, czy to się wydarzyło, albo czy to, co zostało pokazane, w jakikolwiek sposób spełnia twoje oczekiwania. Ale koniecznie, przed obejrzeniem tego, co zaraz się zacznie, bo jestem ciekawy, no czy ten trailer spełni wasze oczekiwania. Ja osobiście chciałbym możliwości rozwoju oddzielnie juniorów i zawodników dorosłych, żeby to było rozdzielone, no żeby ten rozwój młodzieży był zdecydowanie lepszy i nie spowalniał rozwoju zawodników z podstawowej drużyny. Mi osobiście naprawdę by to wystarczyło. No bo oczywiście na to, że zawodnicy na przykład będą bardziej lojalni, że Messi nie będzie przechodził i tak dalej, nie liczę, chociaż to oczywiście sprawdzimy. A teraz pozostaje czekać, ale się jaram, mimo wszystko jaram się fest. No to lecimy, zobaczmy, co tutaj będzie. Jaram się.
Manage every moment in FIFA 21 Career Mode with a new interactive match sim, more control over training and developing your squad, and more ways to sign players on the transfer market.
Okej, dobra, to znamy. To znamy. Okej, rozbudowane treningi, wypożyczenie z opcją wykupu, to jest coś fantastycznego.
Ready for a whole new way to play out your career? The brand new interactive match sim gives you full control when simming matches.
Okej, dobra, to wiemy, wszystko, symulacja, to wszystko znamy, jasne, jasne.
Out of the action with stats to change the course of the game, or take charge for key moments to dominate the moments that matter.
Okej, czyli można nawet wykonać karnego za swoją drużynę.
Even our match stats performance log and changes on the fly to influence the outcome of the match.
Mój Boże, jakie kariery będą super, szczególnie na Koza Stream. Okej, rozwój zawodników.
The new player growth system puts you in charge of your squad's development. Spotted a gap in your team? Turn marauding fullbacks into wingers and goal-scoring midfielders into false nines with new position training.
To jest fenomenalne, słuchajcie.
And new development plans give you control over each player's growth to help you build your squad's attributes to match your style of play.
O mój Boże, to jest wielka, wielka zmiana, słuchajcie. Jak prawdziwy trener będzie mogli wpłynąć na rozwój zawodnika.
Manage your team schedule and train multiple players at the same time with a new active Management system. Choose when to rest and when to train throughout the week. Balance your players' morale and fitness with match sharpness.
Fenomenalne. Fenomenalne. O mój Boże, jaka to będzie dobra kariera.
A new stat that shows you how likely players are to perform at their peak. Then boost it with group training sessions, monitor your players' progression, and find that sweet spot of fitness and morale to keep your team firing on all cylinders.
Słuchajcie, będzie kariera, w którą będzie się chciało grać, a nie tylko kupować piłkarzy i symulować. Zobaczcie, na ilu poziomach będziemy mogli rozwinąć swoich zawodników. To jest naprawdę fenomenalne.
Whether you're all about the Galacticos or the hunt for the brightest young prospects, new options give you more ways to transfer players and a more realistic transfer market in FIFA 21.
No dobra, to wiemy. Loan to buy.
Find players on loan to buy deals and negotiate player swap offers with other managers to bolster your squad each transfer window.
Pytanie tylko, czy loan to buy będzie blokowało nam pieniądze na przyszły sezon. To jest pytanie. I mam wrażenie, że swap dealsy zostały poprawione, czyli to, że wymieniasz zawodnika, nie psuje ci wszystkiego.
Opposition AI gives you a more intelligent opponent to play against in every match you play. New tackling, player switching, and marking logic makes opposition defenses harder to break down. And at the other end of the pitch, more intelligent attackers have a stronger understanding of dribbling and passing to keep you on your toes when games are being played.
Okej, czyli ma się fajnie grać z komputerem też, co jest dużym problemem, co doskonale czuję w BVB to Glory.
With new ways to train, play, and make transfers, manage every moment of your career in FIFA 21.
Wielki win, słuchajcie, wielki win. Wielki win dla EA Sports. No co mogę powiedzieć? Ten trailer jest w zasadzie wszystkim, czego oczekiwaliśmy w ostatnim czasie i wszystkim, o co na dobrą sprawę prosiliśmy. No to, czego ja chciałem, no zostało spełnione przez ten rozwój. To jest oczywiście taka klasyczna zagrywka w stylu nowość, ale tak naprawdę to wszystko znamy z poprzednich edycji, z FIFA, nie wiem, między innymi 10 czy coś takiego, ale to jest zupełnie inny wymiar, słuchajcie, bo teraz błąd jako menadżer będziemy mogli popełnić nie tylko jakby źle dobierając zawodnika, nie tylko, nie wiem, zapominając zmienić bramkarza rezerwowego na podstawowego, co mi się zdarza, ale będziemy mogli na przykład przetrenować swoich piłkarzy. Wyobraźcie sobie, gracie w Anglii, no oczywiście teraz już ten maraton Boxing Day odrobinę się zmienił, ale no, macie natłok spotkań. Co zrobić? Czy odpocząć sobie zawodników cały czas, dawać im wolne i tylko nie grają mecze, czy może cały czas cisnąć w stylu Marcelo Bielsy? To jest niesamowita zmiana, słuchajcie, dzięki temu będziemy mogli być menadżerem z charakterem, własnym charakterem, jakby będziemy mogli samemu decydować. To jest naprawdę fenomenalne i oczywiście to, co mnie osobiście cieszy najmocniej, to to, że oczywiście te swap deals i tak dalej, myślę, że to wszystko będzie do dopracowania. To, co jest dla mnie najważniejsze, to przede wszystkim fakt, żeby nie było sytuacji, w której chcesz wypożyczyć zawodnika z możliwością wykupu, ale musisz mieć od razu te pieniądze. To było kiedyś w FIFA i to było bardzo słabe, ponieważ możemy sobie wtedy oczywiście zaplanować no, naszą strategię finansową. Mam nadzieję, że to nie będzie tutaj problemem. No i to, co było powiedziane o rozwoju zawodników, słuchajcie, to jest coś, co cieszy mnie absolutnie najmocniej, czyli oczywiście fakt, że tych zawodników można sobie rozwijać na jakby Zdecydowanie większą liczbę zawodników można rozwijać, zawodnicy mogą być niegotowi na wejście w spotkanie. No to jest wszystko to, co ja robiąc karierę, szczególnie na moim drugim kanale, gdzie jakby tych karier jest więcej, musiałem sobie dopowiadać, a teraz gra nam to daje i to jest coś, co niezwykle mnie cieszy. No i oczywiście fakt zmian pozycji zawodników, słuchajcie, to jest genialne, bo tutaj będziemy rzeczywiście mogli być trenerem, takim trenerem jak jakby... No jak w rzeczywistości, który przenosi Łukasza Piszczka z napadu na prawą obronę. Oczywiście tutaj to wszystko wiązało się ze zmniejszeniem statystyk, ale to jest właśnie fajne, bo wtedy zawodnika możemy przenieść i trenować już w danych elementach. No coś, co mi się mega podoba, tak samo to, że wreszcie treningi będą miały sens. No słuchajcie, karierę będzie się chciało grać. To nie będzie taka kariera, którą ja będę chciał symulować za każdym razem w każdym możliwym momencie i mnie to mega cieszy, słuchajcie, jako osobę, która tych karier, odcinków z kariery nagrała już no kilkaset w tym roku. Głównie na kanale Koza Stream, no bo tam jakby to wygląda inaczej. To słuchajcie, każda taka zmiana mnie cieszy mega i to jest duży krok naprzód. I to jest duży krok naprzód. Porównajmy sobie to ze zmianą negocjacji na żywe, konferencji na żywe. To to jest prawdziwy game changer. Tak więc powiem szczerze, ja się jaram mega. Byłem przerażony tym, jak to będzie wyglądało. Bałem się, że tutaj nie będę chciał wypuścić tego filmu, powiem sobie mech. A naprawdę się jaram. Naprawdę uważam, że to będzie ta FIFA. Bo patrząc na zmiany w karierze, patrząc na zmiany FUT, to ja jak nie ta, to żadna. Napiszcie oczywiście na dole w komentarzach, co wy sądzicie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten film wam się spodobał. No i to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. W weekend widzimy się w karierze. W FIFA 20. No ale staram się, żeby dla was ta kariera wyglądała jak w FIFA 21. Żebyście tam czuli coś więcej. Na razie. Piona!